Dobra, test porównawczy S29, ZSD5, DT505 i tureckie disco polo leci. A więc do połowy głośności. Tu są inne ustawienia. No, niż jest S38N. Połowa głośności to już jest. <laughs> Inaczej wyskalowany. Aha. Coś im się ostatnio tnie w ogóle w radiu. Ostatnio, dzisiaj. Takie przerwy są. Zaraz pierdyknie. Coś czuję. <laughs> Bo głośno ustawiłem. No to DT505 stoi. Aha. No płyty tu nie potestuję, bo się CD nie wsuwa. A się wysuwa, ale się nie wsuwa.
Through all the small talk. One hand on my shoulder, get a little bit closer. Come on, make a move, yeah. Skip through all the small talk.
Głośny!
Wanna see you with the lights off, so let's go to your room.
Głośny jest! To nie jest S20, to jest dużo głośniejsze. Kurde, no znowu. JD 707 też. Włączyłem, bo piosenka była. Teraz muszę wyłączyć, bo piosenki nie ma. No co to się dzieje z tym radiem? Zrobię inną stację.
Tylko ja.
Dobra, gra.
Nie pomaga żaden lek, ciągle ty w moim śnie. Stało się, co miało stać. Dziś butelka nie ma dna. Co dzień jest mnie coraz mniej, ciągle krzyczę przez sen. Już ci nie wybaczę kolejny raz. Nie chcę więcej twoich kłamstw. Zima dookoła nas, jest noc i nie ma dnia.
Podobnie głośne.
Już ci nie wybaczę i nie ma szans. Nie pomoże żaden płacz. Zima dookoła nas, jest noc i nie ma dnia.
To tak bardziej zestrojony jest, zresztą według krzywej korektora.
Jest noc i nie ma dnia. Już się nie wybaczę i nie ma szans. Nie pomoże żaden płacz. Zima
Teraz właśnie takie ustawienie.
Jest noc i nie ma dnia.
Wyłączony. Wyłączony megabas, włączony megabas. Korektor, uśmiech, czyli domyślne ustawienie w zasadzie.
Grzegorz Skawiński i Kombi, już ci nie wybaczę. I 17 minut do 17 pozostało.
Nie, chyba domyślne ustawienie, czy nie, nie wiem.
Dzień dobry gorąco w Radiu Wiktoria.
Nie pamiętam.
Dobrze jest sobie czasami popłakać, <laughs> jak się okazuje.
A ten to tak średnio ma wywalone znowu na wierzch.
Bo właśnie wyczytałam, że łzy zawierają w sobie specjalny hormon ACTH, który jest pośrednio odpowiedzialny za produkcję stresu, czyli dosłownie wypłakujemy z siebie nasz stres.
Jaka jest 20, tylko że trochę mocniej, głośniejszy jest.
To chyba dobrze, biorąc pod uwagę, w jak momentami stresujących sytuacjach się znajdujemy i w jak stresujących czasach żyjemy.
No jest głośniejszy, głośniej jak jest ED50. <laughs> No tak jakoś. Basowość słabiej, no wiadomo, to tego też.
Zima z Radiem Wiktoria.
No to teraz przenosimy się do 1973 roku. Co to była za historia? O tym więcej James Blunt.
Jeszcze porównanie z DT505 na CD, bo tu CD no działało, działało. I przestało. Piosenkę weźmiemy z testu. I jeszcze RG220, ale chyba nie wrzuconego nigdy. Zobaczymy, czy CD jeszcze działa. No działało CD i CD działa. Jednak nie działa. Świrowałem. Zawsze się wszystko dzieje odwrotnie, jak powiem.
Śmieszne jest to, że Panasonic, chociaż tak wygląda, to wcale tego ZSD5 nie rozjeżdża. Chociaż TS45 by go rozjechał, ale na CD nie potestujemy, bo CD padło. A tu padł magnetofon, dlatego wrócił na próbę naprawy. Kasetę trzeba wziąć, bo testowa gdzieś przepadła. Czy też testowej nie wziąłem. No to już lepiej gra.
Koło funkcyjne jest tak przestawione. Silniki się kręcą. Silnik, koła się kręcą, koła zamachowe. Elektromagnes słychać, pracuje. Ale nie pracuje magnetofon, bo się koło funkcyjne tak przestawiło. Ja i wymieniłem i tak, bo ono tam miało pękniętą jedną taką część. Jest tak przestawione, że to normalnie się takie jaja dzieją. Właśnie z tym magnetofonem, który w sobie dość dobrze działał. Jest dość prosty, ale... A, tu nadal rozkręcony ten. I transformator do rozbiórki od mikrofalówki wyciągnięty. Rzecz jasna. No i tutaj nadal tego kontaktu per nie kupiłem, nie wiem gdzie to kupić. Potencjometr bym wyczyścił spirytusem, spróbował, spirytus nie wiem gdzie. Gdzieś mi przepadł. No i te głośniki, szukam też trochę może gdzieś jakieś inne głośniki tutaj wsadzić. A na górze leży jeszcze rozkręcony FT530. Temu też głośniki do wymiany. Skleić jeden plastik trzeba. No i co tam jeszcze? Miałem odblokować magnetofon, bo się zablokowała się na kieszeń. Jedna głowica. Kieszeń to może nie, ale głowica się jedna zablokowała. Bo spadły paski. Założyłem te paski, normalnie działają obydwie kieszenie, tylko jest jeden problem. Kręci się silnik. Wyłączony magnetofon, wyłączony play w obu kieszeniach. Kręci się silnik. Gdzieś zwarte końcówki są. Ewidentnie. No to będę chyba patrzył. A jak nie, to mam magnetofon. <laughs> Mechanizm zastępczy do wymienię. 96 rok produkcji. Ja mam mechanizm z 2001 roku i tam jeszcze jest drugi FT530 z 2001 roku. Z innymi głośnikami. Trochę w gorszym stanie. Rączka złamana. I w sumie w piwnicy gdzieś leży to złamane. Skleiłbym, ale nie. Jakoś nie używam. Swoją drogą do tej piwnicy teraz radia szukam. Bo mi się R612 tak samo połamało. Ale grać gra. Panasonic RF 2400 albo 3500, a 3500 jest na R14. Jakąś unitrę przestrojoną. R6 szukam analogowe. Bo radio to mam. Tylko cyfrowe wszystkie na tych wyświetlaczach to chcę, żeby mi rok baterie trzymały. <laughs> Bo tak potrafią w analogowych radiach. Taka prawda. To jeszcze było dobre.
Niby to jest dwupłytówka, tak naprawdę, nie? Wygląda, jakby to były dwie płyty, no ale płyta jest jedna. Ten DT505 ostatnio coś odwala switchem mu. Po prostu jakoś... No, CD2. No, CD1 jest tylko. Nie wiem, o co tutaj chodzi w tym, ale... Tak musi być. Coś ostatnio czasami odwala temu DT505, no bo nie pracuje mu jak trzeba. Czasem mu switche się pracują jak trzeba, znaczy tu przyciszanie to pogłaśnia się. Jak ten. Nie, <laughs> jak go pogłaśniam, to się ścisza, jak go przyciszam, to zmienia stację, znaczy zakresy radia. Ale czasami działa normalnie. Czasami, w większości działa normalnie, a raz mi tak ześwirował, że to już nie wiedziałem, o co chodzi. No i padło CD w DS45, no i magnetofon nie działa od początku. Taka kolej rzeczy. Ogólnie PM20 też chcę zmienić na wieżę jakąś z Technicsa. Bo PM20 ma wzmacniacze lepsze niż Technics HD, a mi się bardziej podobają Technicsy HD. Chociaż są teoretycznie gorsze, no głośnikami trochę nadrabiają bardziej HD, chociaż i tak mówię, że te kolumny są słabe. A PM20 nadrabia wzmacniaczem. Tam jest LA4705 jak w Sony na basy, 2 razy 14 watów. Taki jak był w PMCD 40L. I AN7135 jak w ED707 jest na soprany po 2 razy 6 watów. Który tam akurat dobrze gra, to ciekawe. Bardzo dobrze gra, lepiej od HB55 chyba nawet. Trzeba będzie porównać, kiedy nie mam oryginalnych kolumn. To jest problem. No i nadal NX1 stoi na górze, kolumny stoją w piwnicy. Nie chcę mi się ich przynosić, a zresztą ta wieża i tak gra, bo gra. Padło coś we wzmacniaczu, tam AUX źle działa. Ale stoi, czeka na lepsze czasy. Kolumny są dobre, chociaż trochę w tej piwnicy się styrały, trzeba przyznać. No i nadal na DT75 poluje. Myślałem, że jeszcze w tamtym roku będzie miała, a tutaj się jakiś trafi może. Kurde. Bo już DT505, DS45, Kabum, ED707, który był jaki był, ale był. Podobał mi się zawsze. Zawsze tylko wszystkim mnie dźwiękował, ale swoją drogą. Myślę, że jeszcze DT75 będzie, w roku będzie jeszcze lepiej, <laughs> coś czuję. I tak jest, jeszcze od tego DT505 się zaczęło naprawdę porządne sprzęty, chociaż wieże były słabe w tym roku. Może dwie były ciekawe. Dwie, no trzy, no cztery. <laughs> Pionier, RG220, Sony RG220, RG20 nie liczę, chociaż grała lepiej. Bo ona jest z wymiany, a nie z giełdy. No i PM20. Ale za to radiomagnetofonów dużo. Dobra, ja już kończę ten test. I tak trochę dużo tego nagrałem. Może jeszcze jeden dzisiaj nagram, nie wiem. Ale prawdopodobnie zaraz bateria padnie, więc kończę.